Tak wyglądała podróż dawnych Słowian. Wydrążone z jednego pnia dłubanki mogły mieć nawet dwanaście metrów i unosiły całe rodziny. Nie przemierzali dróg lądem. Ich autostradami były rzeki, szybsze i bezpieczniejsze, prowadzące prosto do odległych osad. Mostów prawie nie znali. Rzeki pokonywali w bród, razem z końmi, bydłem i całym dobytkiem. Bursztyn z Bałtyku był ich złotem. Wymieniali go na srebro, jedwab i towary, które docierały aż z Bizancjum. Każda podróż niosła jednak ryzyko. Burze na rzekach i zagrożenia czające się w lasach mogły zakończyć wędrówkę w jednej chwili. Podróżowano też do świętych gajów, z darami dla bogów i z nadzieją na ich opiekę. Tak wyglądała podróż dawnych Słowian, pełna trudu, niebezpieczeństw, ale i marzeń o lepszym świecie.